W długim okresie czasu, w długim okresie czasu zarabiają ci, którzy analizują swoje zagrania, swoje, uczą się na swoich błędach. Czyli opisują, wracają co jakiś czas i patrzą, że o kurczę, jak ja mogłem to coś takiego zrobić. I po prostu dziwią się otchłani swojej niewiedzy. <laughs> Ja miałem dzisiaj akurat taki moment, że przyjrzałem się i zatkało mnie. <laughs> Ale jak to w ogóle jest możliwe wejście po prostu w takim miejscu przeciwko trendowi? Przecież to krzyczało wszystko, że będzie rosło, a na spadki. No nie, no po prostu dramat. Dramat. Ale to jest krok po prostu w kierunku tego, żeby pewne rzeczy wyeliminować. Uczysz się na własnych błędach, uczysz się od siebie. To jest nieuniknione. Masz być samodzielny, całkowicie samodzielny, rzucony na Filipiny z komputerem. Masz móc się utrzymać tylko z dostępem do brokera. Żadnego internetu, nic więcej, żadnych tam podpowiedzi, nic. Masz się utrzymać, masz być samodzielny, masz zarabiać. A dzięki temu, że będziesz po prostu eliminował swoje błędy.